Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu, na polskim trójkącie.
No jak tam, stary? Przeżyłeś?
Uff, okropnie się w tym kasku jeździ. Ale muszę przyznać, Chris, że ty nieźle dajesz na tym motorze.
No, a mówiłem ci, że kiedyś miałem Harley'a z Agnieszką, trochę jeździliśmy? Dawno, na samym początku naszego małżeństwa, ale to nie była jej bajka. No to sprzedałem. I mój też tak pięknie chodził, chłopie.
Nie żałujesz?
No, sporo rzeczy żałuję, ale tego Harley'a to chyba najbardziej.
No to w czym problem, żeby sobie znowu kupić?
Stary jestem.
<laughs> Żalisz się czy chwalisz?
<laughs> A to dobre. Wiesz przecież, że nie o to chodzi. W mojej sytuacji, no wiesz, ta operacja w ogóle.
Nie jęcz, trochę zaufania. Dziś co drugi facet ma taki problem jak ty.
A ty masz?
Ja się nie badam.
No to nie przyjacielu, okej? A co do zaufania, to jest wszystko w rękach doktora Patela.
Wszystko jest w rękach Boga.
A ty do zakonu aspirujesz?
Spoko. Wystarczy jedna zakonnica w rodzinie. Wprawdzie martwa, ale zawsze.
A nie za bardzo przepadałeś za swoją siostrą, co?
Były powody, może kiedyś ci opowiem. Ale uważam, że przed tą operacją powinieneś pójść do spowiedzi.
Chyba ci kompletnie odwaliło.
Wiem, że jesteś zatwardziały ateista, ale są sytuacje w życiu, gdzie potrzeba trochę pokory i zawierzenia w Boże miłosierdzie.
Peter, czy ty siebie słyszysz? Czyli jak trwoga, to do Boga, tak? A ja nie kupuję takiej hipokryzji.
Od lat wiem, że w twoim przypadku nawrócenie to mission impossible.
Ale chociaż się wyspowiadaj. Najlepiej na Trójcowie i najlepiej u księdza Tockę.
Tak? To może poprosić go od razu o ostatnie namaszczenie.
A to już jak chcesz. Z nim ustał.
Peter, jak cię bro kocham, choćby za to, że zorganizowałeś ten wyjazd, że pożyczyłeś od kolesia motor, że nie bałeś się ze mną na tego Harley'a wsiąść, tak ci mówię, że czasem mnie tak
No daj spokój. Ale to, że razem pojedziemy na jednym motorze, to nie wpadłeś, co nie?
No ta, ty to potrafisz zaskoczyć. Ale Bianek, Peter, gdybym nie przeżył tej anestezji, to będziesz z Majką mieć oko na Agnieszkę?
Kuźwa, co ty wygadujesz? Jak nie przeżyć? Ty jesteś pewny, że masz raka prostaty, a nie mózgu?
Na szczęście to tylko prostata, ale na poważnie, to co ci będę ściemniał? Ja się po prostu jak cholera boję.
Słuchaj, babciu, to co by znaczyło uznanie śląskiego za język regionalny?
A ty wiesz, to jest skandal. Że ten prezydent, na którego głosowałam i tak mu wierzyłam, nie podpisał. No przecież 500 000 ludzi w Polsce mówi po śląsku.
Może mu nagle długopis przestał działać? No ale powiedz, co by to dało Ślązakom?
Ech. Przede wszystkim wiedzę, że to nie dialekt, tylko język i to, że w końcu w Polsce jesteśmy trochę bardziej u siebie.
Mhm.
A praktycznie, że dzieci w szkole będą mogły dobrowolnie się uczyć śląskiego, że zrobią nam w Bytomiu dwujęzyczne tablice z nazwami ulic, no i takie tam.
No to byłoby miło mieć po kaszubskim drugi język regionalny. A swoją drogą, jakie to przełożenie na Ukrainę, co nie?
Na Ukrainę? Niby jakie.
No wiesz, że ludzie tam gotowi są zginąć za to, że ukraiński to jednak nie jest dialekt rosyjskiego. A wracając <clears throat> do naszej rozmowy, babciu, to co ty na to moje sponsorowanie?
A jak ty to sobie wyobrażasz, Naszka?
No zwyczajnie, oma. Polecisz do Polski tak jak planowałaś. Ja szybko wystąpię o ciebie, to znaczy o zieloną kartę dla ciebie i jak wszystko dobrze pójdzie, to zamieszkasz z nami. No fajnie, nie?
Jakie fajnie, jakie fajnie, dzieciaku. Moje życie jest w Bytomiu. Kiedyś uciekłam ze Śląska do Gdyni, ale drugi raz tego nie zrobię.
No ale oma, przecież cała twoja rodzina jest tutaj.
Ale Chrystuś będzie ze mną w domu i to wystarczy.
Babciu, przecież wiesz, że wujek Krystek też chce być tutaj, w Stanach.
Głupoty gadasz. Jego dom tam, gdzie mój dom.
O, ma kochana, a ja? Twoja ukochana wnuczka? I może twój prawnuk też u nas zamieszka?
Duduś?
Hmm?
A on tu co będzie robił?
Tak dokładnie to jeszcze nie wiem. Ale z Adamem nie może mieszkać, no bo przecież ten koncertuje głównie poza Londynem. A młody przerwał studia i chce do nas przyjechać, no wiesz, być bliżej rodziny.
I ty chcesz sobie taki kłopot na głowę wziąć.
A szczerze mówiąc, to liczę na twoją pomoc.
Ale w czym?
No to, że mi w tym kłopocie pomożesz. Tym bardziej, że <laughs> nikt tak jak ty nie zna się na wychowywaniu chłopaka.
Że niby co?
<laughs> No, że niby tak dobrze wujka Krystka wychowałaś. No, wszyscy mówią, że to taki dżentelmen.
No, co prawda, to prawda. Nawet i twój mąż mógłby się od Krystka czegoś nauczyć. A poza tym mój syn nigdy mnie nie zostawi.
No to może w przyszłości zamieszkałabyś z wujkiem i z Kaśką?
Jak to z Kaśką? Co ty gadasz, Neszka?
No jak wujek się ożeni. <laughs>
A w życiu! Chrystuś mi tego nigdy nie zrobi.
Babciu, no daj spokój, przecież to nie byłoby przeciwko tobie.
Ale przeciwko niemu, a to znaczy, że i przeciwko mnie.
Nie rozumiem.
Ech, ty, dziecko młoda jesteś i życia nie znasz.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo dobry chłopak. A baby są wyrachowane i cwane. Nie jedna już sidła zarzucała, <laughs> ale nie ze mną te numery.
O ma, ale to nie jest prawda, że wujek ma kobietę i dziecko w Polsce, co nie? O, chyba Krzysiek wrócił z tej wyprawy motocyklowej.
Uff, w samą porę.
Hi, ladies.
No i jak było, Krzysiu?
No, Piotrek zrobił naprawdę zarobistą niespodziankę z tym motorem.
Nie zapomniałeś, jak się prowadzi?
No coś ty, to jak z jazdą na rowerze. Wsiadasz i jedziesz.
Mój Zefil miał też motor, Lech się nazywał.
No nie.
Taki przedwojenny, to nim nawet do pracy trochę dojeżdżał. Ale raz nie wprowadził na noc do piwnicy i ukradli.
Żartujesz, Oma? W rodzinie był Lech? Kurczę, przecież z tego co pamiętam, to wyprodukowali tego tylko kilkadziesiąt sztuk. Skąd mąż miał takie cacko?
A, od takiego kolegi, co jego ojciec pracował przed wojną jako zaopatrzeniowiec w Wojsku Polskim.
Słuchajcie, to pierwszy motocykl skonstruowany w Polsce.
Mm.
Aż mi się nie chce wierzyć, że kolega zrobił taki prezent.
No kto powiedział, że prezent? Zefik w pokera go wygrał.
Oho!
No, nieźle.
No dobry.
To dziadek był karciarzem.
No właśnie.
Lepsze to niż kobieciarzem albo łgarzem.
Of course. Krzysztof, ale widać po tobie, że wyprawa udana. Aż ci się oczy błyszczą.
Aż tak? No wiesz, przejechać się z Piotrkiem motorem to czysty romantyzm.
Nie no, weź nie żartuj. Ty wiesz, jak on się nagimnastykował, żeby znaleźć kogoś, kto pożyczy motor? No to było naprawdę duże wyzwanie.
No tak, tylko że mam nadzieję, że nie mówił, że to dla Umierającego kolegi.
Krzysztof.
A to by się śpieszy umierać?
Nie, ale kto wie, co będzie 30.
A co ma być?
No, moja operacja.
Operację masz 31, o ile wiem.
Nie, dzwoni z gabinetu doktora Patela, że mam się stawić 30. A wracając do przyjemnego tematu, powiem ci, Oma, że na motorze w 5 minut możesz przeżyć więcej niż inni przez całe życie, a poza tym speed means freedom of the soul.
Babciu Krzysiek powiedział, że szybka jazda oznacza wolność ducha.
To ty się, Krzysiek, trzymaj tej wolności ducha, a nie o śmierci mi tu będziesz gadać.
Cześć, mamo.
No cześć, Adaś. Katar masz?
A, przeziębiłem się trochę.
Ale dobrze, że dzwonisz.
Słuchaj, Agnieszka mi mówiła, że oblałaś egzamin na prawo jazdy.
A daj spokój. Ile mnie to nerwów kosztowało. A ta egzaminatorka, mówię ci, okropnie nieprzyjemna. Krzyczała na mnie.
No czekaj, ale Agniecha mówiła, że prawie przejechałaś jakąś hinduskę przy Secretary of State. To jak miała nie krzyczeć?
No w tej rodzinie to nic się w tajemnicy nie uchowa.
No ale przecież Agnieszka to widziała, bo czekała na ciebie przed ofisem.
No ale nie słyszała, jak ta kobieta się na mnie darła. Jak wariatka wyskoczyła z samochodu i chyba że 300 razy powtarzała failed, failed, failed.
No jedno to ci muszę przyznać, że jak już się za coś zabierasz, to spektakularnie.
No, to znaczy?
No wiesz, jak wyjazd do Ameryki, to od razu na zawsze. Jak nowy mąż, to najbogatszy w Chicago. Jak prawo jazdy, to z ofiarami. No po prostu wow.
Na szczęście nie doszły mi. Ale serio, nie wiem, czy ja zdam ten egzamin. Przecież w ogóle nie łapałam, co ta kobieta do mnie mówiła. Agnieszka nauczyła mnie right, left, turn, back, park. A poza tym to nic nie rozumiałam.
A może powinnaś pomyśleć o jakiejś szkole angielskiego?
Jasiek też tak mówi. Ale teraz to sam wiesz, najbardziej potrzebne jest prawo jazdy, żebym mogła jeździć do tego centrum rehabilitacyjnego.
A jak długo on tam będzie?
Nawet i 2 miesiące.
Cholera, długo. Powiedz, dajesz radę?
Teraz już jakoś mniej się boję, ale na początku, żeby nie Agnieszka i Dagmara, to chyba bym się rozsypała.
Mogę sobie tylko wyobrażać, jakie to ciężkie. Tak mi przykro, mamo.
Mnie też. A powiedz, Adaś, czy to prawda, że się skłóciłeś z Krzyśkiem?
Nie, tam zaraz skłóciłeś. Wygarnąłem mu, co się należało, bo palant jest, że na Agnieszkę wszystko zwala. I teraz jeszcze zbolały bidulek, bo mu się rak trafił. A Aga szaleje.
No wiesz, rak może być wyrokiem, to się pewnie chłop boi.
Rozumiem, ale to ciągle nie powód, żeby ją obarczać.
Widzisz, jaki dobry brat z ciebie? <laughs> Żeby tak mój Krystek miał dla mnie chociaż część takiego współczucia, jak ty dla swojej siostry.
Wujek pije, to ma stępioną wrażliwość.
Niestety. I końca jego nałogu nie widać.
A rozmawiałeś z nim, żeby poszedł na odwyk i terapię?
Przecież on nie jest alkoholikiem. On tylko lubi wypić. Nie słyszałeś nigdy?
No tak, nie da się pomóc komuś, kto uważa, że nie ma problemu. Mamo, a mówiła ci Agniecha, że Adamo przerwał studia i chciał ze mną zamieszkać?
Tak. Mówiła też, że ty nie możesz i że ona chce go wziąć do siebie. Ale powiem ci, że nie wiem, czy to dobry pomysł, szczególnie teraz, jak Krzysiek chory.
Nie wiem, co zrobić. Nigdy nie byłem ojcem. Poza tym, wiesz, ja go właściwie nie znam. Wyobrażałem sobie, że się gdzieś spotkamy od czasu do czasu i jakoś powoli będziemy się poznawać, a później się zobaczy. A on, że już chce ze mną mieszkać.
No wiesz, stracił matkę, ale nagle zyskał ojca, to mu spieszno nadrobić zaległości.
Ale ja nie wiem, jak być ojcem.
A, może przypomnij sobie, jak było z waszym tatą.
Jak po pracy leżał przed telewizorem i w ogóle nie zwracał na mnie uwagi?
Adam nie tylko leżał, przecież zaraz. O tak, nauczył cię jeździć na rowerze.
Aha. Raz ze mną wyszedł i szybko wróciliśmy, bo nie umiałem równowagi utrzymać. To ty mnie nauczyłaś, nie pamiętasz?
No, ale był pracowity, śmieci wynosił, dywany trzepał i nawet okna mył. Nie tak jak inni mężowie z naszego bloku.
Mamo, ale ja mówię o ojcu, nie o mężu.
A pamiętasz, jak cię w połowie obozu żeglarskiego zabrał, bo się rozchorowałeś?
No tak, pamiętam, faktycznie. A wiesz, że ja się wtedy tak naprawdę nie rozchorowałem?
Wiem, udawałeś, bo nie chciałeś tam zostać.
No skąd wiesz?
Od twojego ojca. Mówił, że poszła jakąś dziewczynę.
A on skąd wiedział? Ja mu nie powiedziałem.
Nie musiałeś. A widzisz? Jednak dobrze cię znał.
Nigdy bym nie przypuszczał. A ona wolała mojego kolegę. Zresztą to stała w moim życiu.
Tak bywa. Może częściej rozmawiaj ze swoim synem i przyglądaj mu się uważnie, to zobaczysz coś, co jest pod spodem.
No tak, tylko kiedy? Przecież ja żyję na walizkach. Poza tym to już nie dziecko. Chłop ma 21 lat, to dorosły, nie?
Dorosły albo i nie. Wiesz co? Pogadam jeszcze z Agnieszką i może jak on tutaj już przyleci, będziemy miały na niego oko. To coś się z czasem wyklaruje.
Tak. Ale a propos wyklarowania, to mam, mamo, w przyszłym tygodniu spotkanie z moim profesorem w Gdańsku. To od razu skoczę do ciotki Elzy pokazać jej zdjęcie sąsiada pani Zosi. I zobaczymy, czy na nim rozpozna twojego dziadka, wiesz, tego Wilhelma Gorca.
No dobra, Bogusia, to się jeszcze dzwonimy. Ale planujcie ten przylot do Chicago, dobra?
A to kto nas odbierze z lotniska?
No nie wiem, ale jeszcze się zastanowimy. Dobra, to na razie, bye.
Jak tam, Bogusia?
No wyobraź sobie, że szykuję się przylecieć na ten nasz ślub i wesele.
Słuchaj, Mira, musimy pogadać.
A niby co robimy?
Ale nie tak, poważnie.
Pan Jan umarł.
No coś ty, weź wypluj to słowo. Wuja przenieśli na rehab.
Znaczy te msze twojej matki pomogły.
Zawsze miała chody u szefa na górze.
<laughs> Albo i u szefa na dole.
Oj, niedobra dla niej jesteś.
Wiesz co, jak tak ma być całe życie, że ja niedobro do twojej matki, a ona anioł dla mnie, to maybe we should quit.
Co ty gadasz, kobieto?
I wiesz co, Stasek, ja to co tak myślę, że tobie to na tym ślubie ze mną wcale nie zależy. Wymyślanie jakichś kłamstw, żeby dostać zgodę od twojej matki, co to za głupota.
No dobra, skończyłaś, to teraz ja.
Nie skończyłak, może mi jeszcze powiesz, że mam do niej zadzwonić i ją przeprosić za to, że źle pomyślała o niej? Jak tak, to musiałabym ciągle do niej dzwonić.
Aleś ty do żarta, no ale śliczna jesteś, jak się tak złościsz.
To żarta? Wiesz co? Słów mi brak.
A w to akurat nie wierzę, ale słuchaj.
Od godziny słucham i nic nie słyszę.
Alright, nie będzie wesela.
What?
Ja tak postanowiłem, nie będzie wesela, that's it.
Wait, nie będzie wesela czy nie będzie ślubu?
Ślub bierzemy, ale cywilny. Wesele kancelujemy.
Wow! Po prostu wow!
I jak zapytasz, co na to matka, to uwierz, rzucę się u wuja z wieżowca.
Baby, no ja nie wiem, co powiedzieć.
A to się rzadko zdarza.
Czyli hajtamy się tak po prostu?
This is a plan. A jak kiedyś, baby, będziemy chcieli wziąć sobie ślub kościelny, to weźmiemy. Może nawet w Polsce, w kościele, w kościelisku.
Ale przecież sala zarezerwowana, goście zaproszeni.
To się odprosi. Wuj chory, wszyscy zrozumieją.
No nie wiem, czy wszyscy. Przede wszystkim pan Jan, on może być zły, przecież zapłacił za salę.
Oddam mu pieniądze. Kobieto, daj mi się tym wszystkim zająć, okej?
Sure, ale na pewno dasz sobie ze wszystkim radę.
Już zrobiłem w Excelu listę, będę szedł punkt po punkcie.
Aleś ty jest chłop. A jaki jest punkt pierwszy?
A, ty już dobrze wiesz.
To kiedy zamierzasz powiedzieć matce?
Nawet i dzisiaj.
Kochanie, imponujesz mi.
A to nagroda będzie?
A co ma nie być?
Wysłuchali Państwo 65. odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Renata Romanek jako Krystyna, Jadwiga Rupp jako Amazyta, Renata Granat jako Mira, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Wojciech Włoch jako Adam. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Jarosław Gołofit. Aranżacja dźwięków między scenami Maciej Skwierawski i Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen.com pod zakładką słuchowisko, na stronie facebookowej Na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka byli dr Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu 630 372 5801 i psychoterapeuta Lech Konrad Figurski 630 335 16 86.